Siemaneczko, ziomeczki. Dzisiaj znowu pogramy sobie w GTA San Andreas. No i tak. Wczoraj właśnie przeszliśmy tą pierwszą misję. Już wam nie będę mówił, jak się nazywa, no ale to tak nieważne to jest. Dzisiaj sobie tą kolejną przejdziemy. Powinno być super. Ale tak. Przed tym pozbieram sobie trochę broni. Znaczy trochę, czyli wiecie, jeszcze tą górną co jest tam. Pójdę po kamizelkę. I będzie spoksio. Spoksik. Okej. Wszystko gra, wszystko gra. Kamizelka. Okej. Więc idziemy zrobić misję. Misję, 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 misję. Misję, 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 misję. Dobra, bądź zmęczony, CJ. Dobra, już nie jesteś. Ale spoko. To tam jest kolejna? Tak, tam jest. Czekajcie, niech odpocznie. Okej, i możemy sprintować.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Hey, old Reed still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. No way I let that old fool in my...
Paczkę.
Yeah, I think I
Teraz, jak pamiętam, będę musiał iść do fryzjera.
Whatever. Got 5 minutes? I be cutting you like a DJ.
No chyba tak.
So where you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Why?
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Don't expect me to kiss your ass or nothing.
Ładnie zaparkowane auto.
You still a buster to me. Make yourself comfortable, son.
Fryz, fryz, fryz.
You want it, try.
Co jest zrobię? Jakby taki wyglądał stówka. Właśnie irokeza chciałam sobie zrobić. Ile irokez kosztuje? Nie wiem, czy to to? Pff. Nie. Chyba to.
Dobra, to kupimy. No i teraz.
There you go, son.
Gdzie on z tym tak?
Tell Big Smoke he needs a cut. Shit. I told you he was crazy.
Dobra.
Jacked up.
No i zwykle fajkę.
And what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. Go and get us something to eat.
A no, teraz będę musiał sobie coś przekąsić.
Finish this, and I'm gonna take care of business.
I on będzie coś robił tam, to nie wiem, jak on się nazywa. Albo sweat. Nie, sweat to tamten. Ale dobra. Przejdźmy do filmiku, przejdźmy do grania. Oczko, dawaj życie. Dawaj życie.
Chewy crust or sweaty crust, your choice, sir.
To kosztuje?
We stack 'em high, sir. This pizza parlor's no pushover.
Nie to, nie to, nie to. To. Ty.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
No teraz przeładowuję. Nie, to nie jest. O, to już do domu.
Game and don't call it quack.
Subcia.
One hard rap. Even though my sister cocaine, that ain't nothing.
O nie, nie, nie! Wow, ale było blisko. Hamulce ma dobre cały czas.
600 million on the football team, and her baby died just like a dope fiend.
Co ja zachowam? Drifty wali dobre?
So incomplete. 5 kids in the house to eat.
Nie no, muszę je mieć.
Don't look at me and don't ask me why. Mama's next door, getting high. Even though she's got 5 miles to feed. She
Better drop by and see Sweet.
A, dobra, spoko.
Been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
<laughs> Bez czapy. Śmiesznie wygląda. Spoko. To zrobimy kolejną misję przy okazji. Zobaczę trwanie tego odcinka.
That FA put dust in my weed.
Aha, już 6 minut, więc no, jeszcze jedną misję, tak. Będzie sweetaśnie.
Come on, fat boy. Fat boy. Fat boy, nigga.
Czy to jest to, co nie lubię? Czy nie wiem, co nie lubię, co to jest za misja? Nie pamiętam. A, to jest grafiti, więc nawet fajnie.
Fuck off.
Funky.
Yeah, this the
The party on bounce.
Dobrze, że mam kamizelkę kuloodporną.
Hey, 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 the Funkapuss gonna get you crazy. The Funkapuss has got you crazy. So be getting get good, get about to get got, get better, get gone. And the Funkapuss is on its
You go get them, and I'll keep the engine running.
Ja cię, panie, co ty robisz? Gdzieś pamiętam, że na górze. Na jakiejś górze. Tak, to tam. No dalej, zobaczka. Chodźmy do Sweata, to jest Sweat Scar. Sweata, do Sweata, do Sweata. Chodźmy do Sweata. A no tak, to jest Sweat.
Come on, let's cruise into Ballas territory.
A więc jedźmy. Ja przeważnie, gdy będę nagrywał odcinki, to wybacz, nie będę taki rozmowny, no ale wiecie, no czasami nie mam o czym gadać, czasami mam. Więc wiecie. A i to teraz... Tak, to będzie ostatni już odcinek.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Dobra, dobra. Chcę się już troszkę sprężyć. Dobra, dobra. Zabiję was. Dobra, dobra. Super. Dobra, teraz to już trzeba troszkę przybiec. Dobra. Znowu dobra. Znowu dobra. No. Powiedziałam znowu <laughs> dobra.
Dobra.
Carl, quick, get in!
Już naprawdę muszę się troszkę lekko sprężyć. Więc wybaczcie, ale niestety.
Back to the hood, CJ.
To jest do 1 do 1. Nie lubię tego. Chcę
Cabrón.
dać Los Santos. To jest moje ulubione.
To a sample of a ruthless organization, but you don't want a confrontation. Real niggas don't play.
Dobra, dobra.
Easy me and the nigga nigga Dre. Like riding
O, jeszcze może zdążę.
Yeah, it all comes back.
How you doing on the fence?
Poczekajcie na chwilkę.
Show, you know. Crash.
Okej, już po przerwie.
I'll catch up with you.
Okej, pójdę zapisać grę, no i wyłączymy już. Już skończy się filmik. Tylko. Quit game. Yes. Okej.